Witam serdecznie. Jesteśmy w strefie Grau i Playa Gandia. Wchodzimy na apartament w bloku dwudziestoletnim, czyli możemy mówić o blokach w miarę nowych. Apartamencik z licencją na wynajem, którą można przepisać. Obstawienie całe lato i cały rok bez żadnego problemu. Już jesteśmy bardzo blisko uniwersytetu. Dookoła jest gdzie zaparkować. Z tej strony mamy widok na góry, instytut, a tamten czerwony budynek to uniwersytet. Mamy jeden balkonik większy, drugi mniejszy. Internet szybki, telewizja, klimatyzacja zintegrowana z aparatem na dachu, czyli nie martwimy się o wylewanie wody. Kuchnia, praleczka, pełne wyposażenie, wszystko zgodnie z tymi normami najnowszymi na Booking, łącznie już z tym numerem specjalnym z registro. Druga sypialnia ma dwa łóżka pojedyncze. Łazienka dokładnie w tym roku była wyremontowana, cała kabina prysznicowa nowa. I to mieszkanko jest do sprzedania za sto czterdzieści pięć tysięcy euro. Jeszcze do końca akurat sierpnia ma rezerwację, ale można już je rezerwować. Dzwońcie, piszcie pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l plus trzydzieści cztery sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć.